Dzień dobry, tu Michał Undra z kanału Akademia Zdrowia TV. Największym paradoksem związanym ze spożywaniem soli jest to, że osoby, które odżywiają się naprawdę zdrowo, mogą tej soli dostarczać za mało. Z kolei niedobór sodu, który znajdziemy przede wszystkim w soli, może powodować także duże konsekwencje zdrowotne. W tym materiale opowiem, czy sól jest bezpieczna, jakie są rodzaje soli, ile należy jej spożywać, kto najczęściej może cierpieć na niedobory soli oraz dla kogo nadmiar sodu jest szkodliwy. A na sam koniec zarekomenduję Ci mój dokument do pobrania z produktami bogatymi w sód, które warto dodać do swojej diety, w szczególności jeżeli nie spożywasz produktów przetworzonych. Zapraszam do oglądania. Na początku mówiłem zarówno o soli, jak i o sodzie. Sól zawiera w sobie sód i jest głównym źródłem sodu w naszej diecie, jednak w soli standardowej zawiera się około 40% sodu i około 60% chlorków. Znaczy to, że w 5 gramach soli kuchennej mamy około 2 gramy sodu i 3 gramy chlorku. Tutaj zawartość soli, chlorku i innych składników mineralnych zależy od rodzaju soli, jaki spożywamy. Najwięcej sodu ma zwykła, standardowa sól, a na przykład sól morska, kłodawska czy też himalajska ma trochę mniej sodu, trochę mniej chlorków i ma magnez i inne składniki mineralne, jednak w tak znikomej ilości, że nie ma to dużego znaczenia dla naszego zdrowia. Sód jest niezbędny dla funkcjonowania naszego organizmu i jak każdy elektrolit, składnik mineralny, jest zarówno potrzebny do skurczu mięśni, do pracy układu nerwowego, do w ogóle działania naszego całego organizmu. I tutaj zarówno niedobory, jak i nadmiar sodu są dla nas bardzo szkodliwe. Niedobory sodu mogą występować szczególnie u osób, które mają dietę bardzo nieprzetworzoną, tak zwaną zdrową i które nie dodają w ogóle soli do diety, które piją także wodę na przykład mineralną, ubogą w sód. Nadmiar sodu dotyczy przede wszystkim osób, które jedzą dietę bardziej przetworzoną, jakieś gotowe produkty, ewentualnie używają więcej soli, bo to są główne źródła soli w naszej diecie. Szacuje się, że około 75% spożycia soli w diecie pochodzi z produktów przetworzonych, zaledwie 15% pochodzi rzeczywiście z solniczki, czyli soli, którą dodajemy do gotowania, do produktów, a około 10% występuje naturalnie w pożywieniu. Dlatego też, jeżeli eliminujemy żywność przetworzoną z naszego jadłospisu, to zdecydowanie zmniejszamy spożycie sodu. Oprócz tego sód jest niezbędny dla zatrzymywania wody w organizmie, takiej zdrowej wody międzykomórkowej, która odpowiada za funkcjonowanie układu nerwowego i mięśni. Niedobory sodu mogą powodować skurcze mięśni, które najczęściej kojarzymy właśnie z niedoborem magnezu, a mogą być to niedobory sodu. Dodatkowo sód w niewielkich ilościach jest też niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania serca, które też jest mięśniem, ale oczywiście pod tym względem najczęściej mamy problemy z nadmiarem sodu, nadciśnieniem i pod tym względem większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Oprócz tego sód jest niezbędny dla funkcjonowania układu nerwowego, podobnie jak wapń, potas czy inne elektrolity. Jeżeli tego sodu nie ma w odpowiedniej ilości, to nasz układ nerwowy funkcjonuje słabo, odczuwamy zmęczenie, mamy problemy z koncentracją i ogólnie zdecydowanie nasz mózg i układ nerwowy jest osłabiony. Większość organizacji związanych ze zdrowiem serca czy ogólnie ze zdrowiem zaleca, by nie spożywać więcej niż 2300 mg sodu dziennie, co przekłada się na mniej więcej 5 gramów soli, co z kolei przekłada się na jedną łyżeczkę soli. Jednak tak jak mówiłem wcześniej, nawet jeżeli tej soli w ogóle nie dodajemy do diety, to przeważnie te 2300 mg bez problemu pokrywamy przez żywność, w szczególności żywność przetworzoną. Jeżeli tej żywności przetworzonej nie ma w naszym jadłospisie wcale, to wtedy rzeczywiście te niedobory sodu mogą występować. Szacuje się, że dzienne spożycie sodu przekracza 3, a nawet 3,5 grama sodu dziennie, czyli zdecydowanie przekracza te nasze zalecenia, co jest znowu związane głównie ze spożywaniem żywności przetworzonej, bo tak jak wspominałem wcześniej, jedynie 15% spożycia sodu w naszej diecie pochodzi z solniczki. Nadmiar sodu w diecie powoduje przede wszystkim nadciśnienie i ten efekt jest bardzo znany. Osoby, które mają nadciśnienie, najczęściej mają zalecenia, żeby ograniczać spożycie soli. Tutaj kierowałbym się przede wszystkim ku diecie nieprzetworzonej, a niekoniecznie samym ograniczeniu soli z solniczki. Oprócz tego nadmierne spożycie soli zwiększa stany zapalne w organizmie, zwiększa aktywację ramienia TH17 układu odpornościowego, które jest nadmiernie aktywowane na przykład w chorobach autoimmunologicznych oraz wykazano dosyć mocno, że większe spożycie soli zwiększa apetyt. Dlatego też jeżeli ktoś chce się odchudzać czy ograniczyć spożywanie kalorii, to ograniczanie soli może być pod tym względem bardzo korzystne. Długotrwałe, nadmierne spożycie soli może zwiększać ryzyko kamieni nerkowych, ponieważ sól zwiększa wydalanie wapnia z moczem. Dodatkowo nadmierne spożycie soli może także zwiększać ryzyko nowotworów. Wiadomo, że tutaj mówimy już naprawdę o takim działaniu długofalowym. Dodatkowo może przyczyniać się także do bezdechu sennego, czyli jednego z najczęstszych zaburzeń naszego snu.
Najwięcej mówiłem o nadmiarze sodu, jednak występują także niedobory sodu i innych elektrolitów. Kiedy one mogą występować? Tak jak mówiłem, dieta bardzo nisko przetworzona, eliminująca produkty przetworzone, to jest jedna z podstawowych kwestii, która długofalowo może powodować niedobory sodu, szczególnie jeżeli też unikamy soli z solniczki. Oprócz tego przede wszystkim takie problemy jak biegunki, wymioty, czy ogólnie rzeczy, które powodują dużą utratę płynów, sport na świeżym powietrzu, wysoka temperatura, powoduje utratę płynów i przede wszystkim utratę sodu. Dlatego też jedną z podstawowych terapii, którą stosuje się przy na przykład biegunkach, jest uzupełnianie elektrolitów, w szczególności sodu, bo właśnie tych elektrolitów bardzo dużo tracimy. Tak samo w przypadku sportu, szczególnie tego, który trwa dłużej niż godzinę lub też jest uprawiany w wyższych temperaturach, uzupełnianie elektrolitów, a w szczególności sodu, jest naprawdę kluczowe. W przypadku sportu i ogólnie dużej potliwości niedobory sodu powodują problemy właśnie ze skurczem i prawidłowym działaniem mięśni. A czy badanie sodu we krwi, które możemy normalnie w laboratorium wykonać, często jako część panelu elektrolitów, jest miarodajne? Niestety nie bardzo. Tutaj nasze ciało bardzo dokładnie kontroluje zawartość sodu we krwi, co nie do końca odzwierciedla zawartość sodu w komórkach, w płynie międzykomórkowym i wahania tego poziomu we krwi w badaniach naprawdę występują przy bardzo dużych odchyleniach poziomu sodu, czyli na przykład przy odwodnieniu możemy mieć nadmiar sodu we krwi, a przy nadmiernym nawodnieniu, bardzo dużym spożyciu płynów, na przykład ta zawartość sodu może tutaj być zbyt niska. Jeżeli ktoś ma wynik sodu we krwi poza normą, to już naprawdę wskazuje, że są duże zaburzenia, czy to nadmiaru, czy niedoboru właśnie sodu w naszym organizmie. Jako że badania laboratoryjne nie są idealnym wyznacznikiem poziomu sodu w naszym ciele, najlepiej jest kierować się naszym samopoczuciem, ciśnieniem krwi oraz także spożywaniem nie większej ilości niż 2300 mg sodu na dzień. Jeżeli cierpimy na niskie ciśnienie krwi, to większe spożycie sodu może ten problem rozwiązać i to ciśnienie krwi nam wyrównać. Z kolei u wielu moich podopiecznych eliminacja chleba z jadłospisu pomogła obniżyć ciśnienie krwi, jedynie zmieniając tą jedną rzecz, ponieważ chleb jest jednym z głównych źródeł sodu w naszej diecie. A jeżeli chcesz poznać inne naturalne produkty dietetyczne bogate w sód, to przypominam Ci o pobraniu dokumentu, który opisuje zdrowe produkty, które mają w sobie dużo sodu.
Zwiększenie spożycia sodu w diecie wyeliminowało także skurcze u wielu moich pacjentów i tutaj, tak jak wspominałem, to nie zawsze niedobory magnezu powodują skurcze łydek czy ewentualnie drgania powieki. Często są to problemy związane z niedoborem sodu. A jaką sól należy wybierać? Tutaj tak naprawdę to, czy spożywamy sól standardową, czy morską, czy himalajską, czy kłodawską, nie ma znaczenia pod tym względem, że na przykład sól himalajska dostarcza dużo wapnia, żelaza, magnezu czy innych składników mineralnych, ponieważ te ilości są naprawdę nieznaczące, szczególnie w kontekście tego, że prawdopodobnie tej soli w solniczce możemy dodać do diety pół grama na przykład dziennie, co w kontekście na przykład 1% zawartości magnezu nie ma totalnie żadnego znaczenia dla naszego spożycia dziennego magnezu, żelaza czy innych mikroelementów. Na co warto zwrócić uwagę, to jest jodowanie soli. Standardowa, biała, taka najczęściej występująca sól jest jodowana. I tutaj jodowanie jest po to, by zapobiegać niedoborom jodu i występowaniu na przykład woli tarczycy, czy też problemów z rozwojem płodu. Jednak niedobory jodu w naszym kraju praktycznie nie występują, między innymi też przez jodowanie soli, ale ogólnie przez spożycie tego jodu w diecie. Dlatego też nie zawsze wybieranie jodowanej soli jest polecane. Ja tak naprawdę najczęściej zalecam ograniczać spożywanie jodu w diecie, ponieważ to właśnie nadmiar jodu jest jednym z głównych czynników, który przyczynia się do rozwoju chorób tarczycy, w tym choroby Hashimoto, a i tak przeważnie w tej diecie tego jodu mamy nadmiar, dlatego w większości przypadków polecam spożywanie soli, która jest niejodowana. Nieważne, czy jest to sól kłodawska, morska, himalajska czy inna, ale po prostu, żeby nie była jodowana. Przypominam Ci o pobraniu dokumentu z produktami, które są naturalnie bogate w sód. Pobierzesz go tutaj poniżej. Ja już się z Tobą żegnam. Trzymaj się zdrowo. Do zobaczenia.